W tym materiale pokażę Ci, jak podłączyć portfel sprzętowy Ledger Nano S Plus bądź Ledger Nano X do MetaMaska i za jego pomocą wykonywać transakcje na blockchainie w o wiele łatwiejszy i co najważniejsze, bezpieczny sposób. Jeżeli interesuje Cię temat kryptowalut i finansów, to kliknij obserwuj, aby być na bieżąco z każdym materiałem. Partnerem tego kanału jest firma Cashify, czyli sieć kantorów kryptowalut, gdzie możesz wymienić krypto na gotówkę w całej Polsce. W każdym moim materiale w miejscu na opis po kliknięciu pokaż więcej znajdziesz informacje o partnerach tego kanału, w tym link do giełd, z których korzystam. Pierwszą z nich jest Binance, dzięki któremu otrzymasz dożywotnio dziesięć procent zwrotu prowizji z opłat transakcyjnych, jakie poniesiesz na tej giełdzie, oraz do giełdy ByBit, która za rejestrację plus pierwszy depozyt oferuje bonusy do ponad czterech tysięcy dolarów. Dodatkowo w opisie profilu znajdziesz link partnerski do oficjalnej strony Ledgera, skąd możesz zakupić swój portfel sprzętowy omawiany w tym filmie. A wszystkie dotychczas nagrywane przeze mnie poradniki do kryptowalut znajdziesz pod tym linkiem i dostęp do nich jest bezpłatny. Nie przedłużając, zapraszam na odcinek. Witam najlepszą społeczność na rynku krypto. Na początku odpowiemy sobie na pytanie, co Wam daje podłączenie Ledgera do Waszego MetaMaska. Wiecie, to jest tak naprawdę dla Was taka druga warstwa zabezpieczeniowa, która pozwala Wam przechowywać Wasze kryptowaluty na Ledgerze w bezpieczny sposób i dodatkowo możecie operować nimi na Waszym MetaMasku, czyli transferować Wasze tokeny w szybszy sposób, dodatkowo integrować się z różnymi dAppsami, czyli zdecentralizowanymi aplikacjami takimi jak Uniswap, PancakeSwap, Osmosis i wiele, wiele więcej. No dobra, to w tym momencie przejdziemy sobie do naszego MetaMaska. Mam nadzieję, że już go macie zainstalowanego i skonfigurowanego, a jeżeli nie, no to jak założyć MetaMaska i odpowiednio go skonfigurować, plus przekazuję w poradniku kilka tipów ode mnie, także teraz w prawym górnym rogu wyświetla Ci się ten poradniczek i możesz sobie do niego przejść, a później wrócić do tego wideo. Gdy mamy naszego MetaMaska, to teraz klikamy tutaj w nasz awatar i klikamy podłącz portfel sprzętowy. Teraz wybieramy portfel sprzętowy, który chcemy podłączyć. W naszym przypadku będzie to Ledger. I tutaj mamy informację od MetaMaska, żeby połączyć się naszym portfelem sprzętowym Ledger, musimy mieć zainstalowaną aplikację Ethereum na naszym Ledgerze. Ja już tą aplikację zainstalowaną mam, natomiast jeżeli wy jej jeszcze nie macie, bądź masz jakiekolwiek pytania odnośnie portfela sprzętowego Ledger, to zapraszam Cię do najnowszego pięćdziesięciominutowego poradnika związanego właśnie z tym portfelem, w którym omawiam wszystkie najważniejsze zagadnienia i pokazuję cały proces konfiguracji tego urządzenia. Film do tego poradnika wyświetla Ci się teraz w prawym górnym rogu, także możesz na spokojnie do niego przejść. Więc jak już macie zainstalowaną aplikację Ethereum, to klikamy Continue. Teraz mamy informację, że MetaMask chce się połączyć z naszym urządzeniem, klikamy Połącz. I tak się składa, że właśnie w tym momencie, gdy chcieliśmy podłączyć naszego Ledgera do MetaMaska, wyskoczył nam błąd i ten błąd najprawdopodobniej związany jest z tym, że w aplikacji Ethereum nie zezwoliliśmy naszemu Ledgerowi na podłączanie się do innych oprogramowań czy też urządzeń, więc w tym momencie musimy takie zezwolenie wykonać. Przechodzimy w Ledgerze do aplikacji Ethereum. Teraz musimy przejść w prawo do ustawień naszej aplikacji, czyli do Settings. Wybieramy opcję Settings i teraz macie pokazaną informację odnośnie Blind Signing. I u mnie jest ta transakcja zaznaczona jako disabled, czyli mamy to wyłączone. Aby zaimportować naszego Ledgera do MetaMaska, musimy tą opcję włączyć. Czyli teraz po prostu, aby to włączyć, musimy przycisnąć dwa przyciski na górze. U mnie zostało to już zaktywowane i możemy ponownie spróbować zaimportować nasz portfel. Klikamy połącz. No dobra, i gdy już teraz to zrobiliście, to pamiętajcie o tym też, że musicie mieć odpaloną przy tym aplikację Ledger Live, aby po prostu do takiej inicjalizacji między MetaMaskiem a Ledgerem mogło dojść. Dodatkowo musicie mieć włączoną tą opcję, którą przed chwilą aktywowaliśmy. Teraz wyświetlają Wam się konta, gdzie MetaMask pyta się nas, które chcemy konto zaimportować jako pierwsze. Pamiętajcie, że każde z tych wyświetlonych kont jest podpięte pod jeden klucz prywatny, czyli pod tą frazę seed, którą spisywaliście przy konfiguracji waszego portfela Ledger, o czym również wspominałem we wcześniejszym poradniku dotyczącego właśnie portfela sprzętowego Ledger. Ja w tym przypadku zaimportuję sobie dwa konta do naszego MetaMaska, klikamy odblokuj. Mój Ledger się właśnie w tym momencie zdezaktywował, więc muszę ponownie wpisać PIN i klikam jeszcze raz odblokuj. Nasze konta z Ledgera do MetaMaska zostały zaimportowane, czyli Ledger jeden oraz Ledger dwa. Teraz, gdy już macie wasze konta zaimportowane, to tak jak w moim przypadku mam account jeden, czyli to jest to konto D zero dwa pięć. Mam również zaimportowane konto ledgerowe, które się kończy na jeden A sześć E oraz drugie konto ledgerowe, które kończy się na D C pięć zero. Pamiętajcie też, że to pierwsze konto, które mieliście podłączone pod MetaMaska wcześniej, ono nie jest zabezpieczone Ledgerem, więc tutaj to bezpieczeństwo w przypadku tego konta jest o wiele mniejsze, aniżeli bezpieczeństwo w pozostałych tych dwóch kontach. Musicie odseparować to pierwsze konto od tych pozostałych dwóch kont, bo to są kompletnie dwa inne adresy. Czyli tylko w przypadku tych dwóch kont, czyli ten Ledger jeden oraz Ledger dwa, gdy już tutaj będziecie mieć swoje środki, to dopiero jak będziecie chcieli te środki gdziekolwiek wysłać, będziecie musieli potwierdzić to Ledgerem, więc to wasze bezpieczeństwo posiadania środków właśnie na tym zaimportowanym koncie, zarówno pierwszym, jak i drugim, wzrasta bardzo mocno. Dobra, ja teraz przesłałem kilka matików z giełdy Bybit właśnie na ten portfel, abyśmy mogli kilka transakcji testowych porobić. Jako że ja tutaj jeszcze nie mam sieci Matic dodanej, więc teraz pozwolę sobie ją dodać. Przechodzimy sobie do strony o nazwie chainlist kropka org, wpisujemy tutaj Matic, klikamy Connect Wallet, łączymy się teraz z tym portfelem, klikamy połącz, klikamy Approve i klikamy Switch Network. Teraz klikamy Add to MetaMask i sieć Polygon Matic została automatycznie dodana do naszego MetaMaska i jak już widzimy, nasze Matiki, które przed chwilą przesłałem właśnie z giełdy, trafiły na ten portfel. I tak jak widzicie teraz, to pierwsze konto, które nie jest zaimportowane z Ledgera, na nim mam ponad dziesięć Matików, a na tych pozostałych niestety tego Matika nie mam, więc teraz po prostu przelejemy sobie z jednego konta na drugie i wrócimy tą transakcją, abyście zobaczyli, jaka jest różnica między właśnie podpięciem tego Ledgera pod MetaMaska, a brakiem jego podłączenia. Kopiujemy teraz adres portfela sprzętowego Ledger Przechodzimy teraz do pierwszego konta, klikamy w Matica, klikamy w wyślij, tutaj wklejamy adres, który przed chwilą skopiowaliśmy. Ja wyślę wszystkie Matiki, czyli klikam max i klikamy dalej. I potwierdzamy naszą transakcję. Te transakcje na Matic są naprawdę szybkie, jak już widzicie, ona w tym momencie przeszła, więc powinniśmy mieć nasze Matiki na drugim koncie. I tak się właśnie składa, że na naszym pierwszym koncie Ledger te Matiki wylądowały na naszym portfelu. Ja teraz odblokuję jeszcze naszego Ledgera pinem, ponieważ się wyłączył. I teraz przykładowo chcielibyśmy wysłać tego Matica znowu na to pierwsze konto, czyli po prostu zrobilibyśmy powrotną transakcję. W tym celu udajemy się do konta pierwszego, klikamy kopiuj. Idziemy teraz do drugiego konta, czyli do tego konta podpięte Ledgerem. Przechodzimy do kryptowaluty Matic, klikamy wyślij, tutaj wpisujemy adres tego pierwszego konta, klikamy max i klikamy dalej. I teraz jedyna fundamentalna różnica jest taka, że przy wysyłaniu teraz naszego Matica na inny portfel, korzystając właśnie z konta, które zaimportowaliśmy z Ledgera, żeby doszło do tej transakcji, będziemy musieli potwierdzić na naszym portfelu sprzętowym, które mamy fizycznie w domu, że taką transakcję chcemy dokonać. Czyli po prostu to bezpieczeństwo tych transakcji, posiadania tych kryptowalut w sieci na blockchainie bardzo mocno wzrasta. Klikamy potwierdź i na naszym MetaMasku pojawia się coś takiego jak Review Transaction, czyli musimy po prostu teraz zweryfikować, czy ta transakcja, która tutaj jest, jest zgodna. W tym celu weryfikujemy ilość matików, jaką wysyłamy na drugi portfel, weryfikujemy również adres, czy się zgadza i to wszystko na naszym portfelu sprzętowym. Tak samo weryfikujemy, czy po dobrej sieci wysyłamy nasze kryptowaluty, w naszym przypadku jest to sieć Polygon, więc jest wszystko ok. Tak samo informacje odnośnie fees, czyli opłat transakcyjnych, wszystko się zgadza i klikamy Accept and Send. I transakcja przeszła pomyślnie, teraz czekamy tylko na potwierdzenie z blockchaina, że nasza transakcja doszła do skutku i na naszym pierwszym koncie mamy już nasze matiki, które przed chwilą przesłaliśmy właśnie z tego pierwszego konta Ledger. I tak naprawdę jeżeli teraz macie podłączonego tego Ledgera do waszego MetaMaska, to możecie korzystać z dobrodziejstw, jakie oferuje wam właśnie blockchain, czyli po prostu możecie łączyć się teraz z każdą zdecentralizowaną aplikacją na różnych sieciach. Tutaj akurat w tym poradniku pokazałem to na przykładzie Polygona, ponieważ transakcje na tej sieci są naprawdę niskie, nie chciałem tego robić na głównej sieci Ethereum. Natomiast możecie teraz podłączyć tutaj na przykład sieć Binance Smart Chain, Arbitrum, Optimism i każdy łańcuch, który jest kompatybilny z E V M, czyli z, z maszyną wirtualną od Ethereum i działać po prostu na Ledgerze za pomocą właśnie MetaMaska. Jeżeli ten materiał był dla Ciebie przydatny, zostaw łapkę w górę i subskrypcję kanału. Przypominam, że link partnerski do oficjalnej strony Ledgera znajdziesz na dole w opisie tego odcinka. Dodatkowo jak masz jakiekolwiek pytania, możesz śmiało zadawać je w komentarzach pod tym filmem. Będę odpowiadać na każde Wasze pytanie. Daj znać, czego chciałbyś bądź chciałabyś nauczyć się w kolejnym poradniku. Do następnego materiału. Pozdro wariacie!